Patrząc w lustro, w zależności od nastroju postrzegamy siebie jako ładniejszych, bardziej atrakcyjnych albo brzydkich. Artyści zdecydowanie łatwiej poddają się zmiennym nastrojom i to, jak wówczas siebie widzą, zachowują na papierze. W Muzeum Okręgowym w Sieradzu otwarta została wystawa Odbicie w lustrze – autoportrety artystów polskich w grafice i rysunku od XVIII do XX wieku.
Właściwie nad każdym autoportretem każdego twórcy można stać, rozważać, dlaczego on tak chciał się pokazać. Inni bardzo realistycznie, niektórzy w jakiś tam, czy rozdrabniając na drobne części ciała, czy używając jakichś innych środków wyrazu, a więc jest każdy autoportret jest właściwie takim przyczynkiem do dzieła na temat danego twórcy, można rozpatrywać pod różnym kątem.
Na wystawie prezentowanych jest prawie 70 grafik i rysunków. Prace powstawały od XVIII do XX wieku. Można podziwiać autoportret Jana Piotra Norblina z 1778 roku. Jest Leon Wyczółkowski, Józef Pankiewicz. Jest również zaskakujący rysunek Jacka Malczewskiego. Nie zabrakło również prac współczesnych twórców takich jak Leszek Rózga czy Dariusz Fiet. Autoportrety pochodzą z kolekcji łódzkiego lekarza doktora Andrzeja Papiewskiego. Wszystko zaczęło się od pracy kuzynki Ewy Lesser.
Później długo nic nie kupowałem i kolejnym egzemplarzem był autoportret kupiony Aldony Zając, kupiony od niej jako studentki na wyprzedaży takiej ulicznej.
I tak przez 30 lat powstała ogromna kolekcja, z której zaledwie 1/3 można podziwiać w Muzeum Okręgowym w Sieradzu. Dr Andrzej Papiewski szukał nie tylko samych prac, ale również starał się dociec dlaczego i jak powstały.
A bo to jest z jednej strony chyba najtrudniejsze, dlatego że najbardziej subiektywne doznanie autora, który przedstawia siebie no, na kartce papieru. I wydaje mi się, że to jest po prostu o tyle ciekawe, że z jednej strony w zależności od zapotrzebowania, jakie było, albo chce pokazać siebie jako dostojnego człowieka, jako swoją fizjonomię niejednokrotnie upiększyć, ale są tacy, którzy tutaj robią to, tak jak powiedziałem, autokarykatury, tą swoją duchowość i fizjonomię przedstawiają w postaci kilkunastu kresek czy plam i to im wychodzi. No i ja z tego jestem <laughs> zadowolony, bo to jest najciekawsze chyba.
Dr Papiewski długo nie chwalił się swoimi zbiorami. Namówił go do ich pokazania historyk sztuki dr Łukasz Grzejszczak.
Autoportret dostarcza nam całego szeregu informacji o twórcy, ale także o jego środowisku, otoczeniu, w jakim się obracał. Dzieła, które tutaj zostały zgromadzone, są też ciekawym przykładem dialogu, jaki prowadzili twórcy między sobą, bo mamy tutaj relacje przyjacielskie, ale też relacje mistrz i uczeń.
które są pewną kontynuacją linii rozwojowej, pewnej tradycji też historii sztuki polskiej. Poza tym dobór prac, dobór artystów, którzy są przedstawieni, uwiecznieni w swoich autoportretach na tej wystawie, znakomicie pokazuje nam rozwój sztuki polskiej od XVIII wieku aż po XX stulecie.
Czy wielcy artyści mieli do siebie dystans, czy ustawiali się na piedestale? Można się o tym przekonać do 20 sierpnia w Muzeum Okręgowym w Sieradzu.